Siemano moi widzowie, dzisiaj będziemy testować podróbki Minecrafta. Tak jak wam obiecałem, będę sprawdzał, więc możemy już zacząć. Dobrze, więc tak, mamy pierwszy, tutaj mam oczywiście tego prawdziwego Minecrafta. Ten prawdziwy jest tu, ale ten nieprawdziwy jest, kurde, jest tu. Więc no sprawdźmy sobie ten pierwszy. Tutaj oczywiście, tutaj jestem w nowym pokoju, jakby nie wiem ile razy będę nagrywał, ale niedługo. To ja sobie już budowałem trochę, więc testowałem sobie tego Minecrafta, ale mam niestety tutaj z wami. Yy, więc tak. Tutaj ma Frankowice, więc na tym Minecrafcie, na tym Minecrafcie moi drodzy, będziemy yy, mieli tutaj Frankowice. Ale stwórzmy nowy świat, tutaj musi się załadować. Ja internetu nie mam, bo minus jeden z internetem są reklamy, ale ja mam wyłączony internet specjalnie, żeby tych reklam nie było. Weźmy sobie tryb kreatywny. Ok, tutaj mamy informacje, to super. Nazwa mój świat, no kliknijmy. Twórz. Dobrze, jest to podobne do normalnego Minecrafta, bo tutaj macie, tutaj macie prawdziwe to lobby od robienia światu. Ogólnie są trochę podobne dźwięki, ale nie są takie jakby, tutaj można nawet zobaczyć, że to jest wklejone po prostu, to nie jest tak fajnie zrobione, to jest wklejone. Dobrze, otwieramy sobie teraz świat. Okej, więc zagrajmy sobie trochę tutaj. Eee, Okej. Mamy tutaj drzewa. Jest to bardzo, bardzo podobne. Co to jest? Za drzewko, dobre. Tutaj mamy bardzo podobne tekstury w ogóle. Tutaj można dużo... O, tutaj mamy na przykład śnieg już. Tutaj mamy lodowisko. <laughs> Nie lodowisko. Lód. Zamarznięte jeziorko. I no, ten Minecraft jest nawet spoko. Nie jest on najgorszym Minecraftem, w jaki kiedykolwiek grałem. Ale dobra, zbudujmy sobie coś. Na przykład zobaczmy tutaj. Tutaj mamy zmienię tylko was. E, mamy tutaj tak. Mamy tu e, Aha, mamy tutaj te brońki, zbroje różne. O, tutaj tak się wybiera, okej, rozumiem. Tutaj mamy różne bronie, tutaj mamy rzeczy takie do domku, jakby to tak powiedzieć. O, czekaj, bo tutaj mi... Dobra, aha, dobra, tak się usuwa, to chociaż wiem, jak się usuwa. E, tutaj mamy mm, naturę, a tu mamy budowę. Tutaj mamy wyposażenie, przedmioty, naturę i wszystko. Czyli możemy sobie tak przewijać, przewijać, przewijać i mamy wszystko, co byśmy chcieli. A możemy sobie na przykład tutaj napisać. Napiszmy sobie... Yy, co by tu napisać? Dobra. E, wiadro. Wiadro. I mamy tutaj wiadra. Okej. Mamy tutaj tak. Wiadro z, z rozdymką, wiadro sypkiego śniegu, wiadro z aksolotem, wiadro po prostu, wiadro wody, wiadro z lawą, wiadro z rybą, rybą, rybą. Dobrze, więc weźmy sobie wiadro lawy. Zobaczmy, czy tutaj da się normalnie wszystko tak przepalić fajnie. Okej. Więc i wylejmy to tutaj tak na czubek, tak ładnie, żeby, tak żeby ładnie wyleciał. Ej, jest to... Uuu, ej, jest to fajne nawet. Jak widać, tutaj się wszystko ładnie rozlewa. O, tutaj widzę, że był ogień. Tutaj był ogień. Jest ogień. Więc widać, że wszystko normalnie tutaj działa, da się wszystko przepalić. Więc ogólnie polecam tego Minecrafta. No i możemy teraz przejść do kolejnego. To przepraszam. Ponów. Musimy włączyć internet. I tutaj mamy Blockcraft Building Game. Tutaj mamy... A dobra. Więc możemy sobie tutaj budować fajne domki. Yy, również no, takie ładne, piękne domki. Tak wygląda nasza postać ogólnie. I można robić ładne bardzo rzeczy, więc ja to instaluję. A w czasie, kiedy ja to instaluję, możecie kliknąć ten czerwony przycisk na dole. To mnie, to mnie motywuje i dostaję motywację, żeby, do dalsze, żeby dalej nagrywać. Więc Z- Jeśli jesteście nowi, kliknijcie ten czerwony przycisk na dole z dzwoneczkiem, łapkę w górę, żeby dostać powiadomienia o nowych filmach. A ja tutaj wrócę, kiedy to już się zainstaluje. Dobrze, już gierka nam się zainstalowała, została przeniesiona do Game Hub, więc możemy sobie już kliknąć i sobie zagrać. Dobrze. Ok, tak to wygląda. Początek bardzo fajnie. My mamy. Akceptuję wszystko oczywiście, żeby sobie fajnie pograć w tą gierkę. Musimy poczekać. Oj, tutaj jest dobrze. Okej, gdzie mamy... Co my tu mamy? Aha, dobra, tutaj... Aha, okej, czyli... Żeby otworzyć inwentory, kliknij blok. Okej. Aha. Aha, okej, więc tak wygląda ta gierka. No i mamy na razie samouczek. Aha, super. Teraz musimy sk- skończyć tutaj. No, let's finish that, that hut. Okej. Building shop. Aha, czyli możemy tutaj kupować różne rzeczy. Workshop. Aha, tutaj możemy sobie wybrać miejsce, gdzie my byśmy chcieli to sobie postawić. No to postawmy sobie gdzieś. No tutaj, tutaj, o. Okej. Get close and tap the plus. Okej. Aha, no jest to ogólnie fajne. Nie trzeba się jakoś starać ogólnie w tej grze. Za bardzo. Ale jest ona bardzo łatwa. Taka <laughs> trochę jak dla dzieci ta gra, ale jest no fajna. Podoba mi się ta gra. No. Tutaj sobie postawiłem te bloczki, więc oficjalnie mogę powiedzieć, że bardzo polecam tą grę. Jest to fajna podróbka Minecrafta. No, dobra. Polecam. Możecie fajnie instalować. Tylko tutaj macie reklamę, to jest najgorsze, ale dobra. Ale polecam tą grę, a teraz ja przechodzę do kolejnej.
Dobrze, więc szukam teraz tej kolejnej podróbki Minecrafta. Nie mogę tutaj znaleźć żadnej. O, Multicraft. Multicraft. <laughs> Dobra. Możemy sobie teraz tą grę zainstalować. pięćdziesiąt milionów pobrań. No i wrócę do Was, jak mi się zainstaluje. Więc tak jak już mi się zainstalowała, więc możemy już kliknąć zagraj. Okej, muszę poczekać. Oj. Mm. E, e, nie. Jak tu to? No, okej. Przygotowywanie do uruchomienia. Okej, mamy. Weźmy sobie świat pierwszy. No, mamy już światy zrobione. Pobieranie aktualizacji ukryj. Okej. Graj. Mm. Granie plików multimedialnych. Dobrze, wiecie co? Ja może sobie, jeśli mogę, to tworzenie świata. Nazwa świata. Byle jak. Okej. Nasiona, utwórz. Graj. Muszę po... Muszę poczekać, aż to się mi pobierze. Jeśli się nie pobierze, to słabo. O, dobra, weźmy sobie inny świat. Internet mam, więc... Dobrze, wrócę, jeśli to mi się w końcu włączy.